W Minecraft są trudne rzeczy, jak wszelakie klacze czy pokonanie Wardena, ale jest również jedna budowla, która jest bardzo trudna, a mowa o pełnym netherite'owym beaconie. A ja w dzisiejszym filmie chcę zdobyć wszystkie dziesięć beaconów. Jak wiecie, na każdym serwerze początek wygląda tak samo. Zbieranie podstawowych itemów, budowa bazy, przejście gry i takie tam.
O!
A więc może przejdźmy do sedna odcinku. Moim planem jest robienie farm oraz kopanie surowców potrzebnych do budowy. A pierwszy beacon, który będę chciał stworzyć, jest żelazny. Ale najpierw szybka matma. Trzeba zebrać sto sześćdziesiąt cztery bloki, co nam daje tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć sztabek, czyli około dwadzieścia dwa staki. A do takiej ilości żelaza będzie potrzebna nam farma. Zanim zrobię farmę żelaza, potrzebuję trochę terenu. A więc... Więc jak już mamy teren, możemy zająć się budową naszej farmy.
Źle zrobiłeś tą formę. Wiesz czemu? Ja już ci powiem. Bo te knypki powinny być w tą stronę, a nie w tą. Te powinny być w tą, tą. Tu powinno być w tamtą, tu powinno być w tamtą.
No ja pie... Halo, halo.
Ale...
Halo, mówię, że skończyłeś już. O, fantomy tutaj.
Skończyłem, stary, bo jesteś idiotą.
O, o, widzę właśnie, że się spawnują.
Idę farmić, elo.
No to idź, bajo. Po tym, jak Zufi pomógł mi z farmą, dlatego że źle ją zbudowałem, poszedłem na szybkiego awka, aby nazbierać trochę żelaza, dzięki czemu mogłem zbudować cały żelazny beacon. Dobra, mamy już wybudowany pierwszy beacon, tylko brakuje nam właśnie tego beacona na górze, ale cała podstawa jest już zrobiona. Następnie wziąłem się za budowę kolejnego beaconu, który tym razem jest kwarcu. Dlatego od razu udałem się do Netheru, aby wykopać potrzebną ilość surowców do budowy. Okej, mamy już zbudowane dwa beacony, zostało nam tylko osiem. Lecz zanim przejdziemy do dalszej części filmu, krótkie słowa od sponsora odcinka. Serwer Lizard M C zaprasza na drugą edycję serwera Skyblock po długiej przerwie, która startuje dziesiątego listopada o godzinie osiemnastej zero zero. Lecz nie jest to zwykła edycja, na serwerze znajdują się specjalne strefy do zarabiania, jak strefa górnika czy wędkarza. Na strefie górnika należy kopać rudy węgla, które potem możesz sprzedać pod komendą slash górnik, a na rybackiej należy łowić ryby, które możesz sprzedać u N P C na strefie. Aktualnie na serwerze trwa konkurs pluł nagród za tysiąc sześćset złotych, w którym trzy najbogatsze wyspy pod koniec edycji mogą wygrać sprzęt od SteelSeries i Razera. A jeśli wolisz budowanie, to dla najładniejszej wyspy również jest konkurs na myszkę od Razera. Dodatkowo razem z administracją przygotowaliśmy dla was kod na klucz do specjalnej skrzyni, który ułatwi wam początek na serwerze. Po wybudowaniu kolejnego beacona miałem dosyć kopania przez jakiś czas, dlatego po ujrzeniu na zegarku godziny trzeciej zero zero udałem się spać. Ło, a tak naprawdę to, to jest godzina piąta dwadzieścia pięć, ale, ale trzeba było nagrać stawkę, że idzie się spać.
FaaZi, FaaZi, wstawaj, wstawaj, FaaZi, wstawaj, zesrałeś się.
Znowu ku... A gdy wstałem, zadzwoniłem do Zufiego.
Halo, halo, Zufi, masz wolne pięć godzin swojego życia?
Halo?
Aha.
<laughs> Ja no żartowałem, co chcesz. <laughs>
Potrzebujecie do kopania w Minecraft. I tak, minęły nam kolejne godziny, w których udało mi się zebrać materiały na beacon z lapisu oraz połowy beacona z węgla. Zmotywowany tym, że mamy już ukończone cztery z dziesięciu beaconów, zdobyłem materiały na beacon z miedzi oraz redstone'a i gdyby nie pomoc Zufiego przy kopaniu, nie udałoby mi się zebrać tych beaconów, dlatego poproszę o serce dla niego w komentarzach. Lecz najtrudniejsze było dopiero przed nami. Jak pewnie wiecie, po wykopaniu lapisu, redstone'a lub miedzi mamy średnio pięć sztuk surowca, a dodając do tego fortunkę na poziomie trzecim, zwiększa się to do ośmiu sztuk danego surowca, co sprawiało, że bardzo szybko mogłem zdobyć potrzebne mi bloki do budowy. Lecz co z emeraldami? Tutaj było trochę ciężej, lecz miałem dwie opcje. Pierwsza, farma rajdów, z której oprócz szmaragdów mamy również totemy, oraz opcja druga, farma nici i handel nimi z wieśniakami. I zgadnijcie, co wybrałem. Więc po wybudowaniu farmy nici zaczęliśmy handel z wieśniakami, aby zdobyć potrzebne emeraldy. Więc podzieliliśmy się na zadania. W momencie, gdy Zufi handlował z wieśniakami, ja zacząłem budowę farmy do kolejnego beaconu. Dobra. Uuu. Dobra, udało się, jest. A w pewnym momencie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. Aby farma działała, muszę być na normalnym biomie w Netherze. A ja byłem na Soul Sandzie, co zmusiło mnie, aby zbudować farmę od nowa. A po zbudowaniu jej przesiedziałem kilka godzin, aby zebrać bloki złota na beacon. W międzyczasie spotkałem się z Graceuszem, aby wprowadzić go bardziej na serwer. I prawie go zabiłem, ale, ale, ale. Nie ma mi tego za złe, chyba. Tak? Tak? Już pojechałeś? O.
No. Czekam na ciebie na mecie.
Jak będziesz tam pierwszy, to ci zawalę z miecza.
To nie mi, na to nie mi, na to nie mi.
Zawal mu z miecza. Fazi, dawaj, one piona z nim.
Ja.
Nie, no jaki bot.
Ej, rozwal lód, to wtedy woda ci się pojawi.
<laughs> Co?
No normalnie, stary.
Ja pierdolę.
Ej, mam pomysł.
O, ale fajne to.
Ej, wracasz tu?
Wracam, wracam, naciągam.
Nie rób tego, Fazi.
O, o, nie, nie.
Dobrze. Weź, zablokuj go, żeby nie wyjść nie mógł. Nie.
Jesteśmy na hardkorze, debilu.
Fazi słaby trapi.
To jest hardcore.
Bo ja skinę, bo ja skinę.
Co nie? Nie zginiesz. Może wróćmy do tematu filmu. Jak wiecie, zostały mi do wybudowania dwa beacony. A najpierw zajmiemy się diamentowym. A więc wybrałem się do kopalni na kolejne pięć godzin życia, aby zebrać potrzebne mi diamenty.
I skończony jest diamentowy beacon. Pierwszy raz w ogóle w Minecrafcie robię pełny beacon, a co dopiero tyle beaconów. Teraz został mi ostatni beacon, e, czyli beacon netherite'owy. A jest godzina za dwadzieścia piąta, co nie? I kurde, jestem tak wymęczony. Możecie się spytać, ej FaaZi, po co tyle trudów w to wkładasz? Można spokojnie to zrobić w dzień. Lecz za tym stoi mroczna historia. A tak serio, to za dzieciaka chciałem być najlepszym graczem w Minecraft. Więc próbowałem swoich sił we wszystkim, zaczynając od P V P. Okej, więc idziemy na jakiegoś duelka. Um, pójdę na normale. O, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Nice. Przechodząc przez budowanie oraz dochodząc do mechanizmów. Przez co nie mogłem spać spokojnie, wiedząc, że nie osiągnąłem swojego celu. Chciałem być w czymś najlepszy, dlatego postanowiłem, że zostanę najbogatszym graczem. Więc aby nikt nie miał wątpliwości, obrałem za swój cel beacony, ponieważ składają się one z ogromnej ilości surowców. Dlatego zmotywowany tym, że cel jest tak blisko, nie marnowałem ani chwili i udałem się do Netheru, aby wykopać debris. Teraz zostało nam tylko zdobyć morskie latarnie. Dlatego udamy się do Endu. Skoro mamy już obsydian, zostało nam tylko piasek na szkło oraz widerowe gwiazdy. A zaczynając od tego, że mam obok siebie piasek, zacznę go kopać. W międzyczasie, kiedy przepala nam się szkło, ja zapoluję trochę na widery. Jak to zrobić? Ej, zapomniałem, że jak zaatakuję jednego psa... To wszyscy się rzucą! O! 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 Trzech tutaj jest! O! Jest czaszka!
Ty FaaZi masz, bo mi się nie chce już.
Po wyjęciu głów z Shulkera mam już trzydzieści głów, to oznacza, że mogę spawnić widery. No tak szczerze, nigdy nie zabiłem withera w Minecraft, dlatego myślę, że to będzie dla mnie dosyć wielkie wyzwanie. Dlatego stawiamy sobie od razu pierwszego. Dobra, jest respiony. Dobra, jest witherowa gwiazda pierwsza. I mamy, moi drodzy, mamy wszędzie, ale to wszędzie już morskie latarnie. To sprawia, że mam już wszystkie, ale to absolutnie wszystkie beacony w Minecraft.